Witam wszystkich ponownie na naszym kanale. E, dzisiaj z albumem już kolejnym, <laughs> którego jakby nie planowałam, że będzie, ale jakby jestem przeszczęśliwa, najszczęśliwsza, że mogę dla Was zrobić unboxing. Jest to album Mamamoo Reality in Black. Dostałam ten album, w ogóle patrzcie na te kolorki, to jest świetne. Dostałam ten album w prezencie na urodziny od moich um, dwóch najukochańszych przyjaciółek, dwóch Julii. Jakby mam bardzo szczęście do Julii i naprawdę to są najlepsze kobiety, jakie <laughs> spotykam w życiu. E, także album zamówiły z tego, co wiem, to na Kpopowo, ale nie dam sobie głowy uciąć. I dostałam do tego taką naklejeczkę. To jest z ich wcześniejszego albumu. Mm. No i dobra. Jako że ja bardzo, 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 bardzo chciałam ten album, ale jak jakoś wyszedł, nie umiałam się zebrać do kupienia go. Zawsze był jakiś preorder do zamówienia i tak po prostu nie było kiedy. Także bardzo się cieszę, że jakby są urodziny i wtedy można nadrobić zaległości. Także no, przechodzę, idę otworzyć album. Mamy album. Jestem mega ciekawa, bo w tym albumie jest dużo dodatków. Trzeba to otworzyć zgrabnie. Są pocztówki. Okej. Wyciągnęłam wszystkie dodatki. To najpierw płyta. Jak się prezentuje płyta. No i ten środek. Ma przecudne kolorki. Niby jest klasyczny czarny album, ale jednak nie do końca. Jeśli chodzi o Mamamoo, to... O, teraz pocztówki. Z tyłu są... Jest tracklista. To lecimy po kolei. Jeśli chodzi o dziewczyny z Mamamoo, to są bardzo, bardzo utalentowane. Jakby ja kocham <laughs> dziewczyny i ich piosenki. Wszystkie. Jakby serio, one, ich wokal jest tak genialny.
One są naturalnie, jakby bez żadnego obrabiania, obrabiania. Bardzo często właśnie nagrywają wszystko, w sensie występują na żywo. To jest cudne i w ogóle ten ich comeback uwielbiam, uwielbiam naprawdę. Dobra, teraz jeśli chodzi o dziewczyny, którą lubię najbardziej? Jak już mówiłam, kocham wszystkie, ale jakby najbardziej mm, moją U B jest y, Solar. No i potem wszystkie trzy dziewczyny jakby kocham chyba w tym samym miejscu, jakby <laughs> w tym samym miejscu. Tak samo. O Jezus, jak pięknie patrzę na tą Hwasę. No ta Wheein też wygląda przepięknie. O, patrzcie to. Jezus, tak mi się podoba właśnie Wheein e, w tej wersji takiej e, hippie. O, i uwaga, pani prezydent Hwasa. <laughs> Te pocztówki są boskie, naprawdę. O, zapomniałam pokazywać tyłu. Ale to są po prostu tracklisty. No to są pocztówki. Teraz przejdziemy do samego albumu. Albumik sam w sobie, jeśli chodzi o wielkość, jest bardzo malutki. Jest wielkości, no dobra, to minimalnie większy niż pocztówka, ale się wydaje bardzo małe. Tak, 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 uwielbiam jakby te stroje. Jest przecudowny ten comeback cały. I naprawdę jestem tak szczęśliwa, że wreszcie mam. Dziewczyny są tak piękne i utalentowane. W ogóle ich układy są zawsze tak super. Um, jeśli chodzi o... Aktualnie jest preorder albumu Hwasy, najnowszego. I bardzo biję się ze sobą, czy zamówić. Jakby chyba, chyba to zrobię, bo jest tam sporo piosenek. Bo właśnie zastanawiałam się, co zrobić z albumem Solar, bo jakby jest ogromny i <laughs> nie wiem, gdzie bym go trzymała, żeby było go widać. Um, no ale jest tylko jakby jedna piosenka i to jakby odrobinę boli, ale to jest fajnie. Mega mi się podoba.
O, moja kobieta, w ogóle to, że ona <laughs> jest najstarsza. Jak ja się na początku, jak wchodziłam w Mamamoo, się dowiedziałam, że Solar jest... Boże, co, czy ja powiedziałam właśnie przed chwilą najmłodsza? Nie wiem, zobaczę dopiero jak odsłucham. Ale to, że Solar jest najstarsza, <laughs> jest serio niemożliwe. W ogóle to, że dziewczyny są takie prawdziwe, one mówią, co myślą, robią, co chcą. Jakby ich TikToki to jest po prostu mood. Tak samo Hwasa jako przewodniczka buntu. <laughs> To jest naprawdę super, że dziewczyny jakby pomimo tego, po pierwsze, że są z małej wytwórni, to osiągnęły naprawdę bardzo dużo. Jakby nie wyobrażam sobie, co one by mogły osiągnąć, jakby były z jednej z czołowych wytwórni. No ale z drugiej strony bardzo dobrze, że nie są, bo dzięki temu mogą być sobą. Jezus, patrzcie, jak ona jest piękna. Przecudna baba. A ja mam słabość do takich hippie looków. Ojejku. O, pani prezydent. <clears throat> Boże, serio, tak się cieszę. Ja się tyle powstrzymywałam przed zamówieniem tego albumu i to był chyba największy błąd, także... O Jezus, dobra. Także cieszę się, że mam kochane przyjaciółki. Ojej! Jezus, to jest tak piękna sesja. Okej. Więc to jest album. I teraz uwaga, przechodzimy do kart. Zaczniemy od pierwszej. Nie, chyba jest do góry nogami. Okej. Trzy, cztery. Mam Hwasę! O my god, Boże. Ale piękna karta. Bosko. Muszę dokupić sobie koszulek do segregatora, bo <laughs> nie umieszczą mi się karty. Dobra. Druga karta. Uwaga, trzy, cztery. O, mam Moonbyul. O, Moonbyul jest... Jejku, jak ona tu słodko wygląda. Muszę wiedzieć, zobaczyć, czy Julia ma kartę, bo jakby Moonbyul jest um, Julii, <clears throat> tej, która prowadzi ze mną kanał, jest jej ultką. Więc um, jestem mega ciekawa, bo nie pamiętam teraz w tej chwili, czy ona ją ma. Jeśli nie, no to muszę bardzo dobrze pilnować tą kartę, bo <laughs> może być problem. <laughs> Dobra, i uwaga. <gasps> Mam Solar! Jest! O Jezus, wygląda jakby tu <laughs> nie miała zębów. To tu jest taki koncept. Aha, bo tu są trzy. Jest ten.
Ten, ten, o, tak, tak i tak, dobra. Wszystkie trzy zobaczone, ale super. Teraz tak myślę, że nie wiem, czy Julia nie ma identycznych kart <laughs> jak ja. Zamawiała zaraz e, po wyjściu, z tego co kojarzę, tego um, albumu. Na pewno ma um, lenticular. To się... Lenticular? Holo. Teraz nie jestem pewna, <laughs> ale na pewno tą kartę, kart, kartę, kartkę, ka, bo, bo. Na pewno tę kartę ma tą samą co ja. A co do reszty, to nie jestem pewna, także muszę się dowiedzieć. Więc to jest na wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy urodzinowy unboxing z Mamamoo. Jest to mój ich pierwszy, pierwszy, pierwszy album, ale, hmm, ale bardzo chcę zamówić kolejne i... U, nie, Moonbyul. Okej. Chcę zamówić kolejne, bo jakby kocham dziewczynę całym sercem i coraz bardziej wkręcam się w śledzenie ich aktywności, bo są cudowne i na to zasługują. Dlatego wy też śledźcie ich aktywność i wspierajcie dziewczynę. Pomimo, że są z mało znanej wytwórni, ale pomożemy im wybić się jeszcze bardziej, pomimo, że już są mega znane. Także dziękuję bardzo za dzisiejszy unboxing i do zobaczenia na kolejnym. Bye!